W lipcu dwa tysiące dwudziestego piątego roku naukowcy z CERN ogłosili przełom. Stabilna teleportacja cząstek stała się rzeczywistością. Po dekadach badań nad splątaniem kwantowym, zespół pod kierownictwem doktor Anny Kowalskiej stworzył urządzenie zdolne do teleportacji obiektów makroskopowych. Pierwsze testy przeprowadzono na jabłku, które w ułamku sekundy przeniesiono z Genewy do Tokio. Świat oszalał. Początkowo technologia była dostępna tylko dla rządów i korporacji. Teleportacyjne huby powstały w światowych metropoliach, zastępując lotniska. Podróże lotnicze stały się reliktem. Po co latać, skoro można być w Nowym Jorku w sekundę? Linie lotnicze splajtowały, a przemysł naftowy zanotował gwałtowny spadek. Z kolei firmy technologiczne jak X A I zaczęły integrować teleportację z A I, tworząc systemy automatycznego transportu towarów i ludzi. Społeczeństwo podzieliło się. Bogaci korzystali z prywatnych teleportów, podczas gdy reszta tłoczyła się w publicznych hubach. Ruchy antyteleportacyjne protestowały, twierdząc, że technologia niszczy tożsamość. Czy to wciąż ja po teleportacji? Filozofowie debatowali nad naturą świadomości, a religie dostosowywały doktryny do nowej rzeczywistości. Teleportacja zrewolucjonizowała handel. Amazon dostarczał paczki w sekundę, a lokalne sklepy upadły. Globalna gospodarka stała się jeszcze bardziej połączona, ale nierówności wzrosły. Kraje bez dostępu do technologii, głównie w Afryce, zostały zmarginalizowane. Hakerzy zaczęli sabotować huby, teleportując ludzi w przypadkowe miejsca.